Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobimy gołąbki, ale nie takie typowe, tylko bez zawijania. Są niesamowicie smaczne, a zarazem dużo prostsze w przygotowaniu niż te tradycyjne. Będziemy potrzebować 80 deko łopatki wieprzowej zmielonej, 100 g ryżu ugotowanego wcześniej na pół twardo, pół główki średniej kapusty, dwie cebule, jedno jajko, dwa ząbki czosnku, po łyżeczce koperku suszonego, pieprzu i mąki, dwie łyżeczki soli, dwie łyżeczki koncentratu, pół szklanki wody, olej do smażenia i około 300 ml soku pomidorowego. Zabieramy się do pracy. W pierwszej kolejności kapustę bardzo drobno musimy poszatkować, ale to naprawdę musi być bardzo drobno, bo nie będziemy jej gotować, a jedynie będzie się dusić w piekarniku. Kapusty wagowo powinno być nieco mniej niż mięsa. Ja akurat do tego przepisu użyłam kapusty starej, ale możecie śmiało użyć kapusty młodej czy na przykład kapusty pekińskiej. Kapustę najlepiej poszatkować sobie nieco wcześniej, bo będziemy musieli ją posolić i odstawić na jakieś 20 minut. Całość przesypujemy do miski. Wsypujemy jedną łyżeczkę soli i całość mieszamy. W takiej postaci kapustę odstawiamy na około 20 minut. Gdy odstawiliśmy kapustę, w tym czasie możemy pokroić cebulę. Kroimy ją na drobną kostkę. Gdy cebulę mamy już pokrojoną, na rozgrzaną patelnię wlewamy niewielką ilość oleju. Możemy go delikatnie rozsmarować po całej patelni.
I podsmażamy cebulę. Tak samo czosnek rozgniatamy i kroimy bardzo drobno. Możecie go przecisnąć go także przez praskę. I dorzucamy go do cebuli. Smażymy do momentu zeszklenia się cebuli. Po około 20 minutach od momentu posolenia kapusty musimy ją dobrze odgnieść z wody i dorzucamy do mięsa. Dodajemy do tego ryż i zeszkloną cebulę z czosnkiem. Doprawiamy wszystko solą, pieprzem. Teraz trzeba wszystko wymieszać. A, zapomniałam o jajku. Wbijamy jeszcze jedno jajko, żeby wszystko nam dobrze zlepiło. I teraz możemy mieszać. Najlepiej będzie to po prostu robić ręką. Jeżeli mięso mamy już dobrze wyrobione z resztą składników, ponownie rozgrzewamy patelnię. Wlewamy na nią olej. Czekamy chwilę, aż olej dobrze się rozgrzeje. Pamiętajcie, żeby nigdy niczego nie smażyć na zimnym tłuszczu, ponieważ potrawy będą Wam nasiąkać tłuszczem zamiast się smażyć. Gdy olej mamy rozgrzany, z farszu musimy uformować Gołąbki mocno przypominające kotlety mielone. I wrzucamy na olej. Gołąbki smażymy około 3-4 minuty z każdej strony. Nie obawiajcie się, że mięso może być niedosmażone. Będziemy jeszcze wszystko zapiekać w piekarniku. Pierwszą partię gołąbków wyciągam z patelni i przekładam bezpośrednio do naczynia żaroodpornego, w którym będę zapiekać je w piekarniku. Ponownie formuję gołąbki i wkładam na patelnię. I resztę gołąbków przekładam do naczynia. W międzyczasie możecie nagrzać piekarnik do 180 stopni w funkcji góra-dół. Usmażone gołąbki zalewamy sokiem pomidorowym i wkładamy do piekarnika. W czasie gdy gołąbki do miseczki wsypujemy mąkę, wlewamy wodę. Mąkę musimy dobrze rozmieszać z wodą, tak żeby nie było grudek. Do tego dodajemy koncentrat i mieszamy. Dolewamy jeszcze troszkę wody.
3 minuty przed końcem pieczenia gołąbków w piekarniku wyciągam je i polewam sosem z koncentratu i mąki. I mieszam go z sokiem pomidorowym. Gołąbki ponownie trafiają do piekarnika na około 3 minuty. Po tym czasie gołąbki możemy przekładać już na talerz. Polewamy je jeszcze sosem. Całość posypuję koperkiem. Ja osobiście bardzo lubię tę wersję gołąbków z groszkiem, więc w takiej formie zazwyczaj je podaję. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek jedliście gołąbki w takiej postaci. Dzisiaj dziękuję za oglądanie. Życzę smacznego i zapraszam do kolejnych filmów.